Cześć, siemanko, z tej strony wixtik, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj grałem w Business Toura. Co ja jestem żółty, o cholera. Nie grałem w to bardzo dawno, z jakiś rok może? Coś takiego. Gram jakiś turniej. Nie wiem, czemu mam tą grę po polsku. Ale no. Jest jakiś event, gramy go. Może coś dostaniemy ciekawego. 20-minutowa gierka, myślę, że będzie spoko do oglądania. Myślę, że muzyczka jakaś jest. <laughs> Niech Rzym zniszczy. O, no i klasa. Jeszcze fito, nie? Chłop płaci za wyjście. Dubai. A może na Cypr, co? A jednak nie. Jednak szans. O, myślałem, że wyjście z bezludnej wyspy. Dobra, <laughs> to nieźle. O, kolega do mnie dołączył na wyspę. A, no i chłop co trafia. Nie mogę. Grenady. Ojej. Nie no, rzucamy, rzucamy. Nie ma co. Nic. A idź pan z tym. Aha, jeszcze chłop zapłacił, żeby wyjść chyba. Nie wiem, nie patrzyłem akurat. <laughs> Gra była super na samym początku. Dobra. Zaraz kogoś chyba pomidorem potraktujemy. I co ten niebieski ma? W sumie nic nie ma takiego. W sumie jak kupi Nowy Jork. No ju. Ale zepsuli to animację pomidora. Jo. No proste, że nie wyrzucę. Albo po co? Aha. Co jest? Nieźle się tam bawił. Nieźle się ten Ricky bawi. Ha, <laughs> znowu Rzym. O, dobrze. Najbiedniejszy. It. Aha. A mogę wyjść stąd? Jak ja nic nie będę miał do kupienia. Nie oddaję to.
<laughs> Nie mogę. Nie no, to nie oddaję. No chyba se jaja robicie. Jeszcze Paryż. Dobra, nie kupił. Uuu, aby było. Ty. Znowu wychodzi i wchodzi. Ricky, ty się tam uspokój. Se ulepsza jeszcze na hotel. A ten se lata, nie mogę. Nie, no on kupuje Paryż. Nie mogę. Paryż to jest najlepsze miejsce w tej grze. O, i kolega. To nie ma karty, no jak miło chyba. Chyba nie ma. No. A chyba wykupię ten Londyn. Coś czuję, że będzie tutaj dużo osób chodzić. Tylko dwa domki muszę postawić. Dobra. I jak się pozbyć hajsu? Ale nie no, trzeba coś kupować. Szymon sobie hotel postawi. Weź. W sumie C albo Lion by wypadało kupić. Leon. Polish Perfect. No, a jednak on miał kartę. Dobra. To już teraz nikt nie ma. A nie, ten ma jeszcze pieseł. O, no i klasa. Właśnie mi. No i nie może odkupić jeszcze. O, szansa. Co tym razem? Nie no, oni sobie jaja robią. Są jaja jakieś. Nie podoba mi się to. A, ten miał 50%, no to nieźle. Ale mogliby jeszcze jeden taki czerwony do Londynu by zawitał. Albo na bezludną wyspę. Też może być. Mi to tam pasuje. A. Nie no. On se... Czekaj, jak on jest głupi? Zobaczymy, czy jest głupi. No jest głupi. <laughs> Super pole. Czemu tu nie jest mapa specjalna, bym sobie mógł ulepszyć coś? Ten syn na podróż trafia, nie mogę. Sprawiedliwość. O, niezły ping, bracie. O, no tak, bo tam coś się dzieje. O, jest Median, blokujemy mu. Cyk, let's go. Zapraszam do Mediolanu. To są co Londyn kosztuje. Nieźle się tam bawię. A ten se do Sydney leci. Dobrze, że mu wykupiłem Londyn, bo bym miał wtedy monopol. Menelpol, przepraszam. To jest Menelpol.
Haha, chłopcy jeszcze wyspę. Nie no, ja muszę mieć Cypr. Każdy musi mieć wyspę. Żeby zrobię z niej 50k. Nie, co? A nie, bo dobra. 25. No, tu jest lotto, czy tam, nie wiem. To jest festiwal. Nie, nie wiem. O, come to Dubai. <laughs> Za dużo memów, <laughs> przepraszam. Habibi, come to Dubai. Aha, Dubai, ale to Kraków. Nie wiem, mi się nudzi z tymi kartami. Ha, siedzi dalej w więzieniu. <laughs> Dobrze. O! I klasa, nie no. Klasa. Spróbuj to odkupić. No i klasa, nie odkupił. Gdybym chwilę wcześniej mógł, to by było lepiej. Gdzie ty chłopie Sydney ulepszyć na hotel, jo. To był dobry ruch. Wiesz, z jego budżetem to bym mógł na Lyon polecić. Żeby więcej zrobił. A, no to mamy Sydney. A, faktycznie, żebym był droższy, nie zwróciłem uwagi. O, <laughs> dobra, nie będę tego mówić. No i nie mogę, wykupi mi Cypr. Skubany. O! Się opłaca. Dobra, normalnie rzucam. Sewilla. A, powtórnie rzuć. No i super start mamy. No i tak się gra. Darmowe to biorę. No ten szansę nie jeszcze. Sio, o Paryż niech odetnie. Paryż albo Chicago. <laughs> Zrobił to. <laughs> Pomidorem go. O, Ricky Wisiecki. O, a teraz nie wrócił. Nieźle. Może już tytuł. Grałem z botem w Business Toura. Co jest? A to czerwony. Czerwonego, proszę. Proszę, niech czerwony to będzie. Zielonego. No w sumie mądry, ma 3 hotele. Gdzie jest normalne? <laughs> To jest do Nowy Jork. Nie, to 4, 4, ile, nie, ile. No i sobie jaja robicie. Jak nie mam wystarczająco, to jest milion.
What the shit? Co w tej chwili się stało? Co jeszcze ta gra jest ustawiona. Mój biedny Szanghaj. Co ja takiego zrobiłem, że go straciłem? Czemu Rzym? Czemu Rzym? O, szansa, dajcie pieniądze. O, klasa, Londyn. Let's go. Come to London, my friend. No, nie jest tak dużo, ale no, to dopiero mnożnik razy 3. O! <laughs> Dziękuję. Nie, on odkupi, to jest bot, on odkupi. Ja. Pomocy. On ma monopol. Pomocy, odkupił Londyn. O nie, nie mogę. Co ja mam teraz zrobić z tym? Co ja sobie mogę kupić Kraków, Warszawę, Berlin. Tę bezludną wyspę sobie chcę kupić chyba. Super. Jak miło, że mi jej wykupił Londyn. Nienawidzę tego. O, i Pekinik, i... Dobra. Dobra, 3 domy. Berlin? Może? Proszę? Okej. Niech będzie. Nie, no to wiem, widać. Nie, to ma... Nie to. Aha. O! Ja poproszę, daj mi. Daj mi. Zielony. Ja jestem najbiedniejszy, daj mi. A, jeszcze czerwonemu. Oj, to jest chłop. Do wywalenia stąd ewidentnie. W ogóle fajne profilowe. Stefanu. Stefanu, to jest fajny robak. No nie no, chłop Berlin mi zajmuje. I będzie miał monopol. Jak miło, że wcześniej tam. I Chicago. Dobra, odkupuję. Gdzie odkupuję to? Nie ma co. A. No. <laughs> No i gdybym to odkupił, to bym był bogaty już. Nie, bo to ja... A w sumie no byłbym. To jest 700k. Jeszcze na wyspę jego idą. Nie da się.
Czemu jestem na... <laughs> Gdzie ty idziesz? Chodź na ten Kraków chociaż. Czemu nie na Kraków? Luke. O, o, no i to jest klasa. W końcu. Sprawiedliwość. Dwa razy czynsz. Chłop ma dwie karty. To jest nie tak. O, pa. On chce hotel tu. Nie. Nie no, jego głowa boli. Czerwonego i zielonego głowę bolą. Ewidentnie. <laughs> Dobrze. Ile to by zapłacił? Uuu. Uhuhu. <laughs> Grenada. Potężna Grenada. O, no i klasa, mój Szanghaj. Menelpol mam. Jest, o to chodzi. Jest. Trzy Menelpole są. Wypadałoby jeszcze mieć Warszawę i Kraków. Ale to jest rzadkość. No nie gadaj. Dwa razy czynsz na Cyprze. Jakiego on ma farta? Wywalić te boty z tej gry. Ale tak nie powinno być. O, dobrze mu tak, na bezludną. Przecież on jest tak samo poszkodowany jak ja, ale on ma o wiele więcej miast. Nie no. Wiedzielisz. Wiedzielisz. Sprzedaję Mediolan mimo. Ile to? No. Nie da się. Nie mogę. Od kiedy jest czynsz w tej grze jeszcze? O, podróż, super. I lecę odkupić Mediolan, nie? To jest mój plan na tą grę. Ten jeszcze zarabia, jak jest w więzieniu. Nie mogę. Chłop płaci, ej, zmarnowanie pieniędzy. O, jeszcze do swojej miejscowości. Też na dobra, ja muszę Mediolan. Let's go for Mediolan. Du, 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 du. Walić to. <laughs> 150. To jest 155 groszy tak naprawdę. No chyba... Nie no. Ja jestem spokojny. Tak naprawdę. To jest tylko przykrywka. <laughs> Nie mogę. Ja to przegrałem. Super jest ta gra. Challenge nie zbankrutować. Może za 2 tygodnie? Nie wiem, kiedy ten odcinek leci w sumie. Następny też. Muszę nagrać go najpierw. Uhuhu. Ale może za 2 tygodnie coś innego. Czyli w sensie wygram? Może? Proszę. O, ja teraz. Dobra. Tak nie. Tak te... Chociaż tak jest lepiej. Okej, dobrze.
Giń. Ho, ho. To za to, że mi miasto ukradłeś, śmieciu. <laughs> To bot odkupi, nie? <laughs> To jest piękne. Znaczy piękne, a zarazem tak tragiczne. Ej, bo chłop będzie miał drugi... A nie, dobra, nie będzie miał, bo <laughs> ląd zniszczony. <laughs> Jeszcze jeden raz tam trzeba stanąć. W końcu Paryż wróci do życia. To nie był komputer. Co jest? Co tu się dzieje właśnie? No był wcześniej komputerem, czy nie był? To on jest sus. Ten gość jest sus. Rick jeden. Gdzie ty dasz to? Ty dasz to w Nowym Nie, w Hamburgu. No. Oj, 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 oj. Ja się żyję. Kocham tą grę. Nie jestem bankrutem. <laughs> Jedyny plus, nie jestem bankrutem. Masz pomidora. A jeszcze raz. O, mady. Blokujemy. Gnoma. Ty też dostaniesz pomidorem. Nie chcę rzucać. Więc. Skuban jeszcze dożymy ze swojego trafia. W sumie po co ja kupiłem trzeci poziom w Madrycie, jak mogłem sobie kupić jeden, w Szanghaju jeden, w Pekinie i w Mediolanie. Ale nie no, idziesz do domu, śmieciu jeden. Nienawidzę chłopa, tak samo jak go. No jeszcze Mediolan mi wykopuje. Teraz tu musi pójść. Jak wejdzie do Hamburgu, to będzie zajebiście. Ale chyba nie zdążę nawet zagrać. Nie no, ja nawet nie zdążę. Szybciej. Spamiłem szybko, żeby odrzucić. Ej, ciul. O, zdążyłem. <laughs> A, super! Bezludna wyspa. <laughs> Piękny gameplay, jeden puchar, +1, byczku. Super gra. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano.